Siemano, dzisiaj witam was w takim troszeczkę niezapowiedzianym odcinku. Gdzieś zgubiłem intro, ale nie to jest najważniejsze. Zobaczcie, w tej bitewce pode mną gość ma nietypowy czołg, który pierwszy raz widzę na randomie. Jest to, jakby to powiedzieć, 9-tierowy Chieftain. Na moment wam spauzuję grę, żebyście zauważyli jego dokładną budowę. Tak się on prezentuje. Co najlepsze, nie znalazłem żadnych informacji na internecie, jeśli chodzi o ten czołg, więc dlatego się bardzo zdziwiłem, widząc ten pojazd w bitwie.
Kurwa, pierdolisz.
Wieża tego czołgu na moje oko wygląda, jakby byłaby nie do przebicia. No, sami zobaczcie, jest bardzo opływowa. Wkleiłbym wam tutaj jakieś statystyki tego czołgu, ile to średnio bije, jaką ma celność, faktyczny pancerz, ale uwierzcie mi, wpisując w wyszukiwarkę nazwę tego czołgu, nie jestem w stanie po prostu znaleźć ani parametrów, ani żadnych innych bitew związanych z tym czołgiem. Totalne zero. Typ ogólnie przyjechał sobie walczyć na wieżę, co oznacza, że faktycznie ta wieża może sporo dingać, ale to tylko moje przypuszczenia, nie bierzcie tego na 100% albo jakiegoś pewniaka, bo może być z tym różnie, aczkolwiek bardzo sam bym chciał takim zagrać, ale no to są raczej tylko marzenia, niespełnione sny. Osobiście na miejscu tego typa grałbym <laughs> zdecydowanie inaczej, bo jak sami widzicie, na środku nie jest zbyt ciekawie. Może teraz obrywać nie tylko z pleców, ale też od przodu, z boku. Chociaż od przodu raczej ma niezłą osłonę. Jeszcze wam dam tutaj zbliżenie na jego sylwetkę. Górna płyta jest dosyć mocno skantowana, jak sami widzicie. Też może swoje odbić. A co do damage'a, no to sami widzicie, ile zadaje działo. Powiem szczerze, że jak na dziewiątkę to jest w miarę spoko, chociaż to jeszcze zależy, ile by ten czołg ładował. Jeśli ktoś jest biegły w tych tematach, to piszcie w komentarzach w ogóle, czy są jakieś dane w kwestii tego pojazdu, bo osobiście strasznie mnie to ciekawi.
Nie no, typ naprawdę troszeczkę się dziwnie zachowuje. O, proszę bardzo, jaki damage. 411 to może nie tak jak dycha średnio, tak na oko mówię oczywiście. Ale na dziewiątkę taki, tak jak koncept B. Tutaj dosyć obrywa. Coś tam dinga jednak ta góra, ale przyjmuje, zobaczcie, przyjmuje żółty dym, czyli ładują z golda mu. I coś tam wchodzi w górną, w dolną płytę. Chyba go jeden pocisk w działo przebił, aczkolwiek, no i ziomeczek ginie tutaj. No mógł przepchać jakąś inną stronę, bo ja tutaj tą fałką raczej gówno bym dał radę tam zrobić. Nie dojechałbym. Jeśli chodzi o samą bitwę, to była ona masakryczna. <laughs> Ludzie totalnie nic nie robili. Ja najwyżej nastukałem 5 koła, pode mną właśnie był ten Chieftain. No a ludzie się pruli na czacie. A sami gówno zrobili. Więc w sumie, no, <laughs> jeśli chcecie, żebym ja testował jakieś nowe czołgi, to zostawcie subika, lajka i komentarz. <laughs> Niech WG widzi, że są lepsi testerzy na tym serwerze. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Der Motor hat keine Leistung mehr. Das war's für uns. Raus hier!